Ej, kolego, co ty tutaj robisz? Latasz się z kamerką po naszym osiedlu? Powiedzieć ci coś? Wiesz, co tutaj jest najważniejsze? Górnik! Górnik tutaj jest najważniejszy. Chcesz sprawdzić? No to patrz, co tu się dzieje.
I każdy o tym wie. Jesteśmy Górnik Zabrze na dobre i na złe.
W tym mieście wszystko toczy się wokół Górnika. Każdy bajtel chce być jak Podolski, mieć jego koszulkę i grać jak Poldi, a nawet jeść to samo. Dobra, słuchaj dalej. To, że Górnik jest dla nas najważniejszą sprawą w życiu, to już kumasz, tak? No to patrz tam. Chłopaki z Młodej Torcy cieszą się, bo właśnie kupili karnet na cały sezon za 2,5 stówy. A tam? Ten to ma spokój, co? <laughs> Za dwa karnety dla siebie i dla bajtla na sektor rodzinny zapłacił mniej niż za jeden karnet na innej trybunie. A teraz największy hicior. Niektórzy nasi karnetowicze z tego sezonu zarezerwowali sobie już miejsca na nowej, czwartej trybunie. Dobra, złaź na dół! Będzie puenta! A wiesz, dlaczego to robią? Bo wspierają swój klub, bo oczekują wyników i dokładają swoją cegiełkę. Bo kupując karnety, budują na nowo wielkiego Górnika. Bo my razem jesteśmy Górnik Zabrze! Może też dołączysz, co? Przemyśl to.